Dzień dobry i witam was bardzo serdecznie na piątym odcinku z serii F1 24 Kariera Kierowcy. Czas na Grand Prix Chin po ostatnim Grand Prix Japonii, no gdzie najlepiej nam nie poszło, ponieważ zajęliśmy P18, to była ostatnia pozycja, bo tam dwa samochody odpadły, ale dlatego, bo na początek nam się uszkodziło skrzydło, ponieważ ktoś zablokował koło, ja wleciałem w tył Bottasa i to mi uszkodziło skrzydło i do tego jeszcze później się obróciliśmy, no i nasz zespół 0 punktów dostał. Do tego jeszcze właśnie w ostatnim odcinku była ta nowa aktualizacja, która pogorszyła nasz samochód i jesteśmy cały czas najgorszym samochodem w stawce. No i tak, aktualnie P4 w kierowcach, nasz teammate tam P13, jak dobrze pamiętam. No, będzie już coraz ciężej nam zdobywać punkty, tak szczerze mówiąc, bo samochód jest coraz gorszy, no ale w konstruktorach cały czas jeszcze mamy to P3, więc nawet nie jest aż tak źle. Ale dobra, teraz musimy przejść dalej już tak naprawdę. Mamy tutaj sporo ulepszeń, które będziemy chcieli, znaczy miejmy nadzieję, że zrealizują nam się i właśnie mamy tutaj z wytrzymałości, już nam się udało i w ogóle mamy za mało punktów BR, żeby robić ulepszenia, więc dlatego po prostu przyspieszamy czas.
Okay, all the new parts have been fabricated and we're going to have them with us for the next Grand Prix.
Wszystkie ulepszenia na szczęście się udały, co jest bardzo dobrą informacją, tam się nawet trochę ponawiało tych ulepszeń. No i tak, czy nas teraz na coś stać może tutaj? Stać nas tam z aerodynamiki na jedno ulepszenie, to jest podwozia, ale chyba Bottas był zainteresowany którymś z podwozia, więc możliwe, że zrobimy ulepszenie z aerodynamiki. Dalej będziemy pchali tą aerodynamikę, Bottas niech tam się zajmuje innymi ulepszeniami z podwozia i tak dalej, a my natomiast zrobimy sobie dolny płat tylnego skrzydła. I czy przyspieszamy, czy nie przyspieszamy? Ja bym zaryzykował i polecimy na przyspieszeniu. Może się uda, może się nie uda, nigdy nie wiadomo, ale możemy zaryzykować sobie z tym. To więc tak, już to tak naprawdę tyle z BER, nic więcej już chyba tutaj nie zrobimy tak naprawdę, więc przyspieszamy czas już do weekendu wyścigowego.
Okay, mate, I'm pleased to say that our new parts have come through without any issue, so they'll be on the car ready for the next race weekend.
No i aktualnie jesteśmy przedostatni pod względem osiągu, więc lecimy do kwalifikacji.
Now here's something we haven't said for a little while. Welcome along to qualifying in China. After a few years' absence from the calendar, it is great to be back here. But just who is going to put their car on pole?
No więc tak, Chiny to jest runda sprintowa, czyli na początek rozpoczynamy z kwalifikacji do sprintu, znaczy z kwalifikacjami, a dopiero za chwilę do już głównego wyścigu.
Okay, that's P19, P19.
Powiem wam, Że mi się za bardzo nie podoba taki układ weekendu wyścigowego, ponieważ w ogóle nie ma czasu na trening i ten sprint jest na serio po prostu już niepotrzebny tak naprawdę. Jak na żywo już mam trochę dosyć sprintów, to przez grę jeszcze bardziej mam dosyć sprintów, a w grze to już szczególnie. No nie podoba mi się układ sprintów. Ale dobra, rozpoczynamy SQ1. Aktualnie jesteśmy na P19 i to jest nasze drugie najlepsze teraz, znaczy najlepsze teraz okrążenie zrobimy. Ponieważ też coś bardzo dziwnego, pokazuje, że na SQ1 są średnie opony, więc też tak zrobiłem. Pojechałem na średnich oponach, a nagle patrzę, wszyscy zrobili okrążenia na miękkich oponach i za bardzo nie zrozumiałem to, po co są w takim razie te średnie opony, jeżeli wszyscy robią na SQ1 na miękkich oponach, jakby jadą te okrążenia. Więc my też pojedziemy, to się to drugie okrążenie jedziemy na tych miękkich. Aktualnie tracimy do Magnussena i Magnussen jest 16, czyli właśnie jest kierowcą, który odpada z Q1. No jeżeli od niego się nie polepszymy się, no to odpadamy w takim razie tutaj w SQ1. Ale w ogóle ten tor mi też sprawiał trudność, dawno już na nim nie jeździłem, tak naprawdę prawie że nigdy na nim nie jeździłem, więc też mi było ciężko się przyzwyczaić do niego. No ale dobra, kończymy to okrążenie. Bardzo mało nam już jest ERS-u, nawet już tam chyba wykorzystaliśmy, tak jest, za dużo tego ERS-u. Niestety kończymy to okrążenie bez ERS-u, więc będzie ciekawie. Co to będzie za czas? Dopiero P18, no odpadamy w SQ1. No problematycznie jest z tym samochodem, muszę przyznać. Też starałem się coś zrobić z setupem, ale to nie pomogło. Sainz pierwszy, drugi, Hamilton trzeci, Russell. Nasz teammate przechodzi na P15, my odpadamy na P18. No, ciężko się jeździ w tym samochodzie, jeżeli mam być szczery, na tym torze. Nie jestem przyzwyczajony do toru, a jedna sesja treningowa to jest jednak za mało, żeby się nauczyć toru, a szczególnie jak tak dawno się nie jeździło. Jeszcze oczywiście ocena nam tutaj idzie do góry, tak naprawdę tylko i wyłącznie tempo. Minimalnie, lecz jest na 70. poziomie to tempo, więc lecimy już teraz do sprintu.
Welcome to today's sprint. This is shaping up to be another fantastic weekend. Shanghai International Circuit then is a 16-corner high-speed thrill ride. The long and ever-tightening right-hander at turns 1 and 2 tests the driver's patience, and the flat, open to the elements location tests their skill in a crosswind. Two DRS zones will assist passing, and they're available into turn 1 and down the kilometre-long back straight into turn 14.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's sprint. World champion Max Verstappen starts from pole position, and it's Fernando Alonso alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Perez, Norris, Leclerc, Oscar Piastri, Sainz, Russell, Hamilton, Stroll, Ricciardo, Albon, Tsunoda, Gasly, Bottas, Magnussen, Ocon, King, Hulkenberg, and Logan Sargeant. Which of these drivers will get pole position today? We'll soon find out. The formation lap gets underway ahead of today's sprint.
No a więc tak, startujemy z okrążeniem formującym. Max Verstappen pierwszy, drugi Alonso. No jestem zdziwiony, że Alonso akurat tak wysoko jest. Nasz teammate cały czas P15, my też P18. No żadnych kar nie ma na sprint, ponieważ no nie może być, nie mogą być kary na sprint, tylko dopiero gdzieś na główny wyścig, czyli Grand Prix.
Almost ready to start the sprint.
Kończymy już powoli to okrążenie formujące, już za chwilę będziemy parkować nasze samochody na polach startowych. No jestem ciekaw, jak nam pójdzie w tym sprincie. No naprawdę, ten samochód na tym torze sobie tak średnio radzi, jakby mi jest ciężko ogólnie jeździć na tym torze i w tym samochodzie też jest mi ciężko, więc zobaczymy, czy jakiś punkt zdobędziemy, są małe szanse, bo z P18 musimy awansować aż o 10 pozycji, żeby zdobyć punkty. A będzie to jednak dosyć ciężkie do zrobienia, więc parkujemy nasze samochody już na polach startowych i już za chwilę będziemy rozpoczynali sprint tutaj w Chinach. 5 czerwonych świateł i rozpoczynamy pierwszy sprint w tym sezonie. Nawet spoko start, lecz mógł być lepszy, ale właśnie Nico Hülkenberg z fenomenalnym startem już tam awansuje o chyba 3 pozycje, jak dobrze mi się wydaje.
Okay, we're monitoring some wear on the internal combustion engine. Be aware that we're going to start to see a loss of power.
Tutaj wyprzedzamy po wewnętrznej paru kierowców, awansujemy już nawet na P12. No naprawdę piękny ruch zrobiliśmy, po zewnętrznej się staramy tutaj może wyprzedzić Tsunodę, lecz musimy walczyć z Gaslym. Dosyć wielki poślizg mieliśmy, Gasly teraz ucieka nam na P12, ale my wchodzimy na wewnętrzną mu i teraz będziemy walczyli, utrzymujemy tą pozycję P12, staramy się mu zamknąć drzwi, lecz tam on cały czas był obok nas. No i jedziemy teraz koło w koło tutaj w takiej szybkiej części tego toru. Gasly ani ja nie odpuszczamy i teraz będziemy starali się może trochę później zahamować, aby go objechać po zewnętrznej, co też nam się udaje. Awansujemy na P12 już na pierwszym okrążeniu. Natomiast na czwartym okrążeniu Gasly nas tutaj atakuje, żeby odzyskać to P12, lecz to mu się nie udaje. Zostajemy cały czas na P12. Piąte okrążenie, dokładnie to samo. Gasly stara się nas wyprzedzić, Lecz to też mu się nie udaje, zostaje cały czas za nami.
Up to your teammate behind, 2.4 seconds.
Szóste okrążenie, tym razem do pierwszego zakrętu Gasly stara się nas wyprzedzić i tam cały czas jest za nami. Na szczęście już udało nam się udało mu jakoś odjechać. Chyba dobrze powiedziałem, lecz tutaj duży, duży poślizg mieliśmy. Na szczęście się do nas nie przybliżył, ale tu po raz kolejny na tej ostatniej prostej znowu nas stara się zaatakować. To też mu się nie udaje. Siódme okrążenie, Gasly jest znowu za nami, tym razem po tym takim zawijasie w pierwszym sektorze atakuje nas, ale to też mu się nie udaje, zostaje cały czas za nami. No Gasly desperacko stara się nas jakoś wyprzedzić. No i teraz na ósmym okrążeniu już nie mamy ERS-u i bardzo możliwe, że Gasly nas wyprzedzi. Już nic z tym nie zrobimy. On to jakoś tak bardzo dziwnie wcześniej zahamował, przez co zahaczyliśmy o jego tył samochodu. Nawet po prostu wjechaliśmy w ten tył, bo nic nie mogliśmy tak naprawdę w tamtej sytuacji zrobić. Ale ostatecznie no straciliśmy to P12, w ogóle Max Verstappen strasznie spadł na P12 z pole position, ale przejeżdżamy przez metę P13.
All right, race over.
No nawet spoko sprint, może przyznać, 5 pozycji do góry poszliśmy, więc fajnie.
Take care of the car on the way in.
Mogło być oczywiście, że lepiej, ale wciąż spoko, że udało nam się zrobić jakiś awans. Jeszcze Perez kierowcą dnia.
The sprint action.
W ogóle właśnie Perez wygrał ten wyścig, drugi Leclerc, trzeci Alonso, czwarty Sainz, piąty Norris, szósty Piastri, siódmy Stroll i ósmy Russell.
Next up, we'll set the grid for the Grand Prix. So we'll see you next time.
Tak wygląda top 8, czyli pozycje punktowane. No i my właśnie kończymy na P13. Max Verstappen P12. Właśnie to jest wielkie zdziwienie. Z pole position Verstappen spadł aż tak nisko. No chyba jest to trochę niezbyt realistyczne, chyba że coś były jakieś problemy z tym Red Bullem. Valtteri Bottas, nasz teammate, natomiast na P18 i w klasyfikacji spadamy na P4. Nie, cały czas byliśmy na P4, ale w konstruktorach spadamy na P5, bo nie zyskaliśmy żadnych punktów, ale tak naprawdę jesteśmy na równi z Astonem Martinem. No ale już teraz przejdźmy jeszcze do oceny, żeby sprawdzić, jak nasza ocena wygląda. Doświadczenie trochę idzie do góry, wprawa też, spostrzegawczość również, tempo natomiast nam spada, skupienie idzie do góry i ocena ogólna idzie do góry. A dlaczego to tempo nam spadło? Oto jest moje pytanie. I to jest dlatego, bo to jest też bug, który był dotychczas, na szczęście już jest naprawiony, czyli że zawsze się traciło, bo niby była taka duża różnica do najszybszego krążenia, lecz to była nieprawda, bo mieliśmy jakieś 2 sekundy straty czy coś takiego, więc właśnie to też jest, to był bug, który na szczęście już został poprawiony przez EA i Codemasters. Lecimy do wyścigu.
Now here's something we haven't said for a little while. Welcome along to qualifying in China. After a few years' absence from the calendar, it is great to be back here, but just who is going to put their car on pole?
A właśnie, przepraszam, nie idziemy do wyścigu, ponieważ teraz czas na kwalifikacje do wyścigu. Tak jest, czyli mamy dwie sesje kwalifikacyjne i dwa wyścigi, gdzie jeden jest takim mini wyścigiem. Jest to moim zdaniem trochę męczące i naprawdę gdyby tak było na żywo, to bym chyba był wkurzony. No i właśnie już pierwsze okrążenie w Q1 rozwala nam Nico Hülkenberg, który wyjeżdża sobie z garażu, nie zostawia nam w ogóle miejsca i blokuje nam okrążenie. No to jest jednak Kevin Magnussen. No, dziękujemy Kevinie za to, że nam rozwaliłeś tak to pierwsze okrążenie. No było to przerażające, muszę przyznać. No myślałem, że nas przepuści, a jednak tego nie zrobił. Więc właśnie już jedziemy z naszym drugim okrążeniem na tych samych oponach. Zostaliśmy po prostu na torze. No i właśnie mówiłem na temat tego, że jeśli tak by było na żywo, to bym się wkurzył. No ale tak jest na żywo. Jedna sesja treningowa, dwie sesje kwalifikacyjne, sprint i wyścig. To jest strasznie męczące, a jak oni chcą jeszcze do każdego wyścigu dodać sprint, no to to jest moim zdaniem głupi pomysł. Tak trochę wam powiem newsy ze świata F1. Pomimo tego, że to okrążenie no idzie nam nawet dobrze, to wciąż tracimy 0,9 do Fernando Alonso, co jest trochę zadziwiające. No i po tym pierwszym okrążeniu naszym jesteśmy aktualnie na P20 i rozpoczynamy drugie okrążenie. No na razie nie wygląda to, muszę przyznać, najlepiej dla nas. Te kwalifikacje dosyć słabo, muszę przyznać, idą, ale miejmy nadzieję, że może tutaj się jakoś poprawimy, żebyśmy przynajmniej nie byli ostatni, albo jakieś P19, P18, bo to Q2 są minimalistyczne szanse, że przejdziemy. No ale spróbujmy coś jeszcze tutaj zrobić w tych kwalifikacjach. Po pierwszym sektorze tracimy już prawie 0,2 do Fernando Alonso. Po drugim sektorze pół sekundy. Aktualnie jesteśmy szybsi tutaj od widzę Hülkenberga czy tam Magnussena, bo się poprawiali, zaczęli się wszyscy poprawiać. No ale teraz zobaczmy, kończymy to okrążenie powoli, zaraz już ostatni zakręt, nasz teammate nie przechodzi, Hülkenberg, Magnussen i Sargeant również, ale czy my przejdziemy, czy może nie przejdziemy? Zobaczmy, która to będzie pozycja, to jest chyba ostatnia, jeśli się nie mylę. Tak jest, P20, ostatnia pozycja. No, bardzo, bardzo słabo. Ale tak, Verstappen pierwszy, drugi Alonso, trzeci Norris. No, my niestety odpadamy na P20, nasz teammate na P16. No, słabe kwalifikacje. Strata nie jest wielka do Logana Sargenta, lecz do naszego teammate'a już jest trochę straty, bo tam nasz teammate miał niskie, znaczy wysokie 80, a my trochę gorszy czas.
The Chinese Grand Prix then is upon us once again. It's a race that saw Michael Schumacher claim his final Formula One victory in 2006, as well as Red Bull's first win with Sebastian Vettel in 2009. There's no doubt there's plenty more drama to come here in Shanghai. Shanghai International Circuit then is a 16-corner high-speed thrill ride. The long and ever-tightening right-hander at turns 1 and 2 tests the driver's patience, and the flat, open to the elements location tests their skill in a crosswind. Two DRS zones will assist passing, and they're available into turn 1 and down the kilometre-long back straight into turn 14. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position. Sergio Perez lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Norris, Sainz, Oscar Piastri, Leclerc, Fernando Alonso, Russell, Hamilton, Stroll, Tsunoda, Gasly, Albon, Ricciardo, Bottas, Hulkenberg, Magnussen, Sargent, King, and Esteban Ocon lines up at the back of the grid. Which of these talented drivers will come out on top today? Here we go then, the formation lap
A więc tak, 1-2 dla Red Bulla po raz kolejny, później taka mieszanka Ferrari i McLarena i awansujemy my o jedną pozycję, bo na P19, ponieważ Ocon z karą, więc przynajmniej to jest dobra informacja.
Leclerc will come out on top. Who's got their strategies right for today's race? Soon find out.
Mamy większe szanse na zdobycie punktów, bo tylko musimy się przebić przez 9 samochodów, a nie przez połowę stawki.
So as all cars take their positions on the grid, strategy pay off.
Czy są szanse na punkty? No, minimalistyczne, bliskie prawie że zera, ale zawsze jest jakaś oczywiście, że szansa, może być karambol, może się coś wydarzyć dziwnego, nigdy nie wiadomo, ale patrzmy też trochę realnie na to, że to AI jednak jest dowalone w tej grze, jak we wszystkich już teraz grach F1, a błędy dosyć rzadko popełniają, lecz po tej nowej aktualizacji no, czasami się zdarzy im popełnić błąd, muszę przyznać.
Got it right. To play horribly wrong.
No ale parkujemy już nasze samochody po tym okrążeniu formującym i już zaraz rozpoczynamy ten wyścig. 5 czerwonych świateł i startujemy z Grand Prix Chin. Po raz pierwszy od bardzo długiego czasu, bo chyba od 2019, jeżeli się nie mylę, F1 wraca tutaj do Chin.
Okay, we're monitoring some wear on the internal combustion engine.
No ale dobra, start nie był najlepszy, już tutaj staramy się jakoś wyprzedzić może Logana Sargenta do pierwszego zakrętu i tam Esteban Ocon przebija się jak my wtedy w sprincie.
Be aware that we're going to start to see a loss of power.
Na razie mamy P19, podobno dostaliśmy ostrzeżenie za kolizję z Ricciardo, nie wiem jaką, ale tutaj 4 szeroko prawie że jechaliśmy. Było to dosyć groźne, muszę przyznać.
A szczególnie, że byliśmy na zewnętrznej, no ale teraz tutaj robimy takiego ładnego dive bomba i staramy się wyprzedzić może Ricciardo i Magnussena, lecz niestety musimy im zostawić miejsce po zewnętrznej. No i aktualnie jesteśmy tylko i wyłącznie na P18 i tak na razie będzie to wyglądało.
Pull out from behind the car in front and cool things down.
Później mamy piąte okrążenie, tutaj popełniamy błąd, powracamy na tor, no i jakimś cudem Esteban Ocon w nas wjechał, przez co ma uszkodzenie skrzydła. To moim zdaniem nie była wina, że dostał to uszkodzenie, to już jest po jego stronie leży wina, moim zdaniem przynajmniej. Mamy teraz dziewiąte okrążenie, no i jesteśmy tuż za Danielem Ricciardo, ale zobaczcie na to, tutaj właśnie w tej takim dosyć długim zakręcie cały czas miałem problemy, cały czas wheel spin dostawałem, no i niestety traciłem do samochodów przede mną i w ogóle jeszcze ten ERS u AI jest taki przepotężny, że to jest aż niesamowite. Ja mam DRS i ERS włączony, a oni mi i także odjeżdżają na samym ERS-ie. No, moim zdaniem jest to trochę dziwne i mam nadzieję, że jak najszybciej to poprawi EA, bo jest to trochę niesprawiedliwe, bo widzicie, miałem ERS i miałem DRS odpalony, a oni mi i także uciekają, więc jest to trochę moim zdaniem dziwne. Możecie też dać waszą opinię, lecz na szczęście w najnowszych aktualizacjach albo po prostu później jakoś pozmieniali to i na szczęście ten ERS już jest trochę osłabiony w AI. To jest przynajmniej dobra informacja, no bo ten odcinek już dosyć dawno temu nagrywałem, muszę wam się <laughs> przyznać akurat do tego. No ale dobra, teraz na 11 okrążeniu atakujemy Daniela Ricciardo i awansujemy na P17. Znaczy na P16, przepraszam. No ale teraz Ricciardo powraca tutaj po wewnętrznej na tej prostej. I czy zdobędzie to, znaczy odbierze to P16 od nas? Chyba nie, ponieważ my z nim cały czas walczymy.
Okay, focus.
Mamy wewnętrzną do następnego zakrętu, ale on na pewno nie odpuści.
We need to stay on form.
Lecz na szczęście bierzemy trochę więcej tarki po wewnętrznej i utrzymujemy P16. Aktualnie na 15 okrążeniu to jest chyba nasze okrążenie zjazdowe, jeżeli się nie mylę. Tak jest, zjeżdżamy do boksu. Ten pitlane też w ogóle nie trenowałem podczas treningów, więc też za bardzo nie wiedziałem, jak za niego się zabrać, bo ten pitlane jest dosyć dziwny, akurat muszę przyznać, na tym torze.
Okay, forget the targets for now. We've got to focus on the pit stop.
No ale dobra, zobaczmy, jak wyjdzie nam ten pit stop. Mam nadzieję, że jak najlepiej, bez problemów. Błagam was, Sauber. No bardzo ładny chyba pit stop, tak jest, 2,5 sekundy, powracamy na tor.
Okay, off we go, back into the race. That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
No i mamy...
Pit strategy complete.
Czy wyjeżdżamy przed kimś?
See these tyres through to the end now.
Nie. Zostajemy cały czas na P16, ale dosyć bliżej jesteśmy Nico Hülkenberga.
Co właśnie przybliżamy się do niego już powoli. No i teraz aktualnie na P13, znaczy o P13 z nim walczymy. No i udaje nam się go jakoś wyprzedzić po zewnętrznej. Jesteśmy przed Nico Hülkenbergiem i dojeżdżając do ostatniego zakrętu zostajemy cały czas przed nim. Ale teraz na 17 okrążeniu, chyba to jest kontynuacja, ale w sumie nie wiem. Hülkenberg z Gaslym nas atakują i wyprzedzają nas bez problemu. Jeszcze tutaj walczymy akurat z Gaslym, tam dosyć agresywnie broniliśmy się przed Hülkenbergiem, no ale niestety wciąż straciliśmy na rzecz Hülkenberga pozycję, ale czy stracimy na rzecz Gasly'ego? Też Gasly wyjeżdża lepiej z tego zakrętu niż my. No i awansuje na P14, my spadamy na P15. No ale teraz tam Valtteri Bottas atakuje nas, no i on uszkodził sobie chyba skrzydło.
Okay, mate, Gasly's ahead of you. We don't want to let this hold us up too long, so do your best to get past and get on with the race.
Tak jest, Valtteri Bottas nagle wjechał tutaj sobie na naszą wewnętrzną i nie wiem, już tam nie było miejsca, a on cały czas tam jechał i miał nadzieję, że nas jakoś wyprzedzi, przez co uszkodził sobie skrzydło. Ja mu nie musiałam zostawiać miejsca, ponieważ nie był on w połowie mojego samochodu, był po prostu obok mnie i tyle.
Great stuff, mate. You hit the target well there.
Aktualnie teraz staramy się wyprzedzić Hülkenberga, właśnie trochę opóźniliśmy to hamowanie, no i jesteśmy obok niego, staramy się jakoś właśnie go wyprzedzić po zewnętrznej, to niestety nam się nie udaje, Hülkenberg nam powoli zaczyna odjeżdżać, no ale teraz wchodzimy po raz kolejny na wewnętrzną i Hülkenberg zostawia nam tam dużo miejsca, walczymy o to P14 i awansujemy na P14.
Nice one. There's a long way to go in this race, though, so keep your head down.
Teraz Valtteri Bottas natomiast nas wyprzedza po zewnętrznej z uszkodzonym skrzydłem. Nie wiem, jakim cudem on jest tak szybki, ale my nie odpuszczamy. Wskakujemy tutaj na wewnętrzną i awansujemy, albo bardziej obroniliśmy P14. No ale teraz na 22 okrążeniu po raz kolejny Valtteri Bottas stara się nas wyprzedzić po wewnętrznej. No i jesteśmy obok niego, jedziemy koło w koło. Czy uda nam się obronić tą pozycję? Tak jest. Zostajemy cały czas na P14. 23 okrążenie, powtórka z rozrywki, tym razem tylko Valtteri Bottas jest po zewnętrznej. I po raz kolejny dojeżdżamy do ostatniego zakrętu. Będziemy starali się obronić jakoś tutaj przed Bottasem, co nam też się udaje, ale Bottas jest jeszcze obok nas i czy nas zaatakuje tutaj na tej prostej startowej? Mam nadzieję, że nie. No na szczęście tak się nie dzieje, ale tam Nico Hülkenberg wyprzedza naszego teammate'a.
Let's keep pushing. The gap between you and the next car is 6 seconds.
No niestety. Teraz na 24 okrążeniu Nico Hülkenberg atakuje nas po wewnętrznej. Teraz powtórka z rozrywki tylko przez kierowcę Haasa.
On odpuszcza dosyć mocno, my zostajemy cały czas na P14. Nico Hülkenberg po raz kolejny po wewnętrznej stara się nas wyprzedzić, jest obok nas. Czy mu się uda nas wyprzedzić? Chyba nie, ponieważ tutaj, a nie, nie odpuścił, pojechał dosyć groźnie, ale niestety uszkodził przednie skrzydło naszego teammate'a, przez co nasz teammate będzie musiał zjechać do boksu właśnie na 27 okrążeniu, czyli na przedostatnim okrążeniu tego wyścigu.
By 7.2 seconds.
Nico Hülkenberg po raz kolejny stara się nas wyprzedzić, my się po raz kolejny też przed nim obroniliśmy. No i tutaj na tej tylnej prostej DRS, tej bardzo długiej prostej, Hülkenberg stara się nas znowu wyprzedzić, to też mu się nie udaje, zostajemy przed nim na P14. Teraz kończymy już ten wyścig, 28 okrążenie, zostaliśmy przed Hülkenbergiem, kończymy na P14, no może nie punkty, ale już lepiej, żebyśmy skończyli na P14, niż żebyśmy znowu byli ostatni, jak w ostatnim wyścigu, czy po raz kolejny jakiś DNF.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Fermé.
No, to przynajmniej nam pokazuje, że idziemy w dobrym kierunku, że nasz samochód się przynajmniej polepsza.
There'll be smiles at the factory after that one. A great race and a real team performance to take victory here in Shanghai.
Well, it all came good in the end for them, but it <laughs> wasn't an easy start. Not the most straightforward of days, but I think it shows great strength in an athlete as a driver when you can overcome a day like this and walk away still with a victory.
Ferrari are at it again. An excellent performance at today's Grand Prix, and they're certainly a team that know what they're doing out there.
No ale tak, przynajmniej dobrze, że nasz samochód się powoli poprawia, bo jednak z P18 na P14 w następnym wyścigu to jest dobra, muszę przyznać, że poprawa, ale tak, no co, fajnie by było zdobyć znowu punkty, szkoda, że nasz samochód na razie no nie spisuje się najlepiej, ale dobra, dajmy czas, ulepszenia będą powoli przychodziły i to nawet poważniejsze ulepszenia i nasz samochód się za niedługo ponownie polepszy i ponownie będzie na tyle dobry, jak było na początku sezonu.
We wrap up another weekend of motorsport action with more races lined up.
Sainz pierwszy, drugi Perez, trzeci Norris, czwarty Alonso, piąty Leclerc, szósty Hamilton, siódmy Verstappen, ósmy Russell, a przepraszam, nie, trzeci Norris, czwarty Alonso, piąty Hamilton, szósty Verstappen, siódmy Leclerc, ósmy Russell, dziewiąty Stroll i dziesiąty Piastri, bo tam był wynik weekendu, a nie wynik wyścigu, więc przepraszam za to, ale dobra, my na P14 ostatecznie zakończyliśmy.
Be sure to join us when we come back for more Formula One.
Spoko, że nasz samochód się polepsza, szkoda, że nie zdobyliśmy punktów, ale dobra, ważne, że samochód jest coraz lepszy, a nie coraz gorszy. Nasz teammate to niestety P19, to uszkodzenie skrzydła rozwaliło mu tak naprawdę cały ten wyścig, więc bardzo szkoda, no ale no cóż, tak czasem bywa. My w ostatnim wyścigu mieliśmy uszkodzenie skrzydła, no to tym razem Valtteri Bottas z uszkodzeniem skrzydła.
W ogóle Max Verstappen po raz kolejny z pole position spadł, tym razem na P6. Nie wiem, co się dzieje z Holendrem, ponieważ no na żywo takich błędów nie popełnia, żeby nagle tracił tyle pozycji. Ale dobra, jest to interesujące. Pytanie, kto w takim razie jest w klasyfikacji, cały czas prowadzi. No i jeszcze Max Verstappen, lecz teammate jego jest 17 punktów za nim. My aktualnie na P7, no dosyć mocno spadliśmy z P4 na P7, ale to przez to, że nie zdobywamy punktów. Nasz teammate cały czas P13. No i w konstruktorach Red Bull cały czas prowadzi. My aktualnie ze Sauberem na P5. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda ocena ogólna, więc doświadczenie idzie do góry, wprawa awansuje na kolejny poziom, spostrzegawczość również, tempo po raz kolejny na 70. poziom awansuje. To jest trochę dziwne, bo już chyba trzeci raz, więc nie spodziewałem się tego. No ale na szczęście już tym razem z tempem nie było tego jakiegoś buga, tego błędu, że mamy tą różnicę względem plus 4 sekundy, tylko tym razem była już realna różnica. Uznanie też tam poszło do góry, jak dobrze pamiętam chyba o 2%, albo może zostało takie samo, nie wiem, nie pamiętam. Natomiast u specjalistów, u eksperta do spraw produkcji awansujemy na pierwszy poziom i u wszystkich też to wszystko idzie do góry. Ja Wam dziękuję za ten odcinek. Jeżeli Wam się podobał, stawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, polecimy po 100 subskrypcji do lipca. No niestety do wakacji nam się nie udało, to może do lipca nam się uda. Mam nadzieję, że tak. Dziękuję Wam za oglądanie. Papa, no i cześć.